Dziś na kanale Serialownik zabiorę Was do świata jednego z najbardziej kultowych polskich seriali – Czterej pancerni i pies. Produkcji, która przez lata wychowała całe pokolenia widzów, a Szarik, Janek, Gustlik, Grigorij i Tomasz stali się bohaterami niemal legendarnymi. Ale to, co widzieliśmy na ekranie, to tylko połowa tej niezwykłej historii. Za kulisami kryły się tajemnice, romanse, dramatyczne wypadki i ciekawostki, o których mało kto dziś pamięta. Serial emitowany był w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt sześć do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt, a jego geneza sięga książki Janusza Przymanowskiego. Autor, były oficer Wojska Polskiego, połączył własne doświadczenia z elementami fikcji literackiej. Inspiracją były choćby wydarzenia z bitwy pod Studziankami w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, w której polska pierwsza brygada pancerna imienia bohaterów Westerplatte odegrała ważną rolę. To właśnie tam zrodziła się myśl, by stworzyć opowieść o młodych pancerniakach, którzy ramię w ramię z Armią Czerwoną walczą z Niemcami. Powieść Przymanowskiego odniosła spory sukces, ale dopiero serial sprawił, że historia czołgu Rudy sto dwa i jego załogi na stałe zapisała się w popkulturze. Władze początkowo miały wątpliwości. Obawiały się, że widzowie będą woleli poważniejsze wojenne produkcje. A jednak stało się odwrotnie. Czterej pancerni i pies podbili serca publiczności w Polsce i za granicą. Serial emitowano w Związku Radzieckim, N R D, Jugosławii, a nawet w odległym Wietnamie. W wielu krajach dzieci bawiły się na podwórkach, udając Janka, Gustlika czy Grigorija, a zawsze ktoś musiał być też Szarikiem. I właśnie Szarik, najsłynniejszy czworonóg w historii polskiej telewizji, stał się nie mniej ważnym bohaterem niż sami pancerniacy. Mało kto wie, że tę kultową rolę zagrały aż trzy owczarki niemieckie: Trymer, Atak i Spik. Trymer, pies milicyjny, występował w większości spokojnych scen. Miał jednak jedną słabość – nie cierpiał Janusza Gajosa. By nagrać ujęcia, w których miał polizać rękę swojego pana, aktor musiał posmarować dłoń koglem moglem. Dopiero wtedy pies zgadzał się na współpracę. Atak z kolei był specjalistą od zadań ekstremalnych, dynamicznych skoków, biegu pod ostrzałem czy scen wymagających większej dyscypliny. Spik pełnił rolę dublera, gdy inne psy były zmęczone. Dzięki charakteryzacji widzowie nigdy nie poznali różnicy i przez lata wierzyli, że Szarik był tylko jeden.
Ale życie na planie to nie tylko praca ze zwierzętami, ale też emocje między ludźmi. Ekipa była niezwykle zżyta. Tu rodziły się przyjaźnie, a nawet romanse. Pola Raksa, czyli filmowa Marusia, była obiektem westchnień nie tylko widzów, lecz także kolegów z planu. Jej uroda sprawiła, że nazwano ją najpiękniejszą aktorką polskiego kina lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych. Ale Raksa nie zawsze dobrze znosiła popularność. Choć dzięki roli Marusi stała się ikoną, to jednocześnie trudno było jej uwolnić się od tego wizerunku. W latach osiemdziesiątych wycofała się z aktorstwa i zajęła sztuką użytkową oraz projektowaniem mody. Dla fanów była to ogromna strata, bo wielu uważało, że mogła zrobić jeszcze większą karierę. Na planie nie brakowało jednak radosnych chwil. Włodzimierz Press, czyli serialowy Grigori, poznał tu swoją przyszłą żonę. Z kolei Franciszek Pieczka, grający Gustlika, wniósł do swojej postaci autentyczną śląską gwarę. Początkowo reżyser Janusz Morgenstern nie wiedział, że Pieczka pochodzi z Górnego Śląska, ale gdy usłyszał go improwizującego w charakterystycznej mowie, postanowił to wykorzystać. Dzięki temu Gustlik stał się jeszcze bardziej wyrazistą i prawdziwą postacią. Trzeba jednak pamiętać, że Czterej pancerni i pies to nie film dokumentalny, lecz przede wszystkim opowieść przygodowa. Widzieliśmy na ekranie Polaków i Rosjan walczących ramię w ramię jak bracia. W rzeczywistości relacje były znacznie trudniejsze. Polska Brygada Pancerna w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku składała się głównie z nowicjuszy, którym przydzielano sprzęt i instruktorów z Armii Czerwonej. Doświadczonych pancerniaków było niewielu. Serial upraszczał rzeczywistość i miał budować obraz wiecznej przyjaźni z Z S R R, co odpowiadało propagandzie P R L. Ale właśnie ten baśniowy ton sprawił, że widzowie tak pokochali tę historię. Serial zamiast epatować wojenną grozą, pokazywał wartości takie jak przyjaźń, lojalność i odwaga. To była wojna, którą można było oglądać całą rodziną, od dzieci po dziadków. Za kulisami zdarzały się też dramatyczne chwile. Janusz Gajos wspominał, że podczas jednej ze scen czołg poruszył się inaczej niż przewidziano i o włos nie doszło do tragedii. Aktor dosłownie otarł się o gąsienicę pojazdu. Były to momenty, które przypominały całej ekipie, że mimo iż to tylko film, praca bywała naprawdę niebezpieczna.
A skoro o czołgu mowa, Rudy sto dwa to również bohater tej historii. W serialu wykorzystywano prawdziwy radziecki czołg T trzydzieści cztery. Miał swoją obsługę techniczną, wojskowych mechaników, którzy czuwali, by zawsze odpalił. Zdarzało się jednak, że odmawiał posłuszeństwa i cała ekipa czekała godzinami, aż maszyna zostanie naprawiona. Serial okazał się trampoliną do wielkich karier. Janusz Gajos, choć długo zmagał się z łatką Janka, dziś jest uważany za jednego z najwybitniejszych polskich aktorów. Franciszek Pieczka stał się legendą kina i teatru, a Włodzimierz Press czy Romuald Kropat pozostali w zawodzie, choć nie osiągnęli aż takiego rozgłosu. Każdy z nich jednak na zawsze pozostanie częścią tej niezwykłej opowieści. Czterej pancerni i pies to fenomen nie tylko telewizyjny, ale i kulturowy. Ulice pustoszały, gdy nadchodził czas emisji kolejnego odcinka. W latach późniejszych serial wielokrotnie wracał na antenę, w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych i dwa tysiące i zawsze przyciągał rzesze widzów. To dowód, że w tej historii było coś więcej niż propaganda. Była w niej nadzieja, poczucie humoru i ogromna dawka nostalgii. Dziś można patrzeć na pancernych na dwa sposoby. Z jednej strony to przykład P R L-owskiej propagandy, z drugiej kawałek dzieciństwa, wspólnego oglądania przy telewizorze i opowieść o przyjaźni, która potrafiła wzruszyć nawet największych twardzieli. I choć od pierwszej emisji minęło już ponad pięćdziesiąt lat, serial wciąż ma w sobie niezwykłą siłę. Szarik, Rudy sto dwa i jego załoga żyją dalej w pamięci kolejnych pokoleń. A ja mam teraz pytanie do was. Która postać z czterech pancernych była waszą ulubioną? Czy był to Gustlik, Janek, a może niezastąpiony Szarik? Piszcie w komentarzach, a jeśli chcecie więcej opowieści z zakulis naszych ukochanych seriali, subskrybujcie Serialownik.